He? Nagrywamy. Jej! Jestem Moka Aoba, pierwszoklasistka liceum. O, ale mówcie mi Moka. Gram na gitarze w zespole Afterglow i lubię bułki. Tak. Bułki. Jest wiele fajnych piekarni wokół. Może pójdziemy? Ha? Nie możemy. Chyba się nie nabrałaś, ha? Nasza muzyka, a gdybym miała ją opisać jednym słowem, powiedziałabym, że jest głęboka. O co mi chodzi? Nie rozumiesz? Może to i logiczne. Hmm, jak to opisać? To dobre uczucie. Myślę, że gdybyście usłyszeli naszą muzykę, zrozumielibyście od razu znaczenie głębi. Wiecie, co jest szczególnie super? Śpiew ran. Oczywiście inni też są głębocy. Poza tym... Mm, to chyba wszystko. Więc może opowiem o ostatniej bułce, którą zjadłam. Nie ma potrzeby. Chwila, chwila. Poczekaj. Nie bądź taka. Wiesz, ta z czekoladą była... O, hej, czekaj. Daj mi dokończyć. Czekaj.